Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w takich pięknych okolicznościach przyrody, które widzicie Państwo za nami, a dzisiaj Państwa i moim gościem jest pani Anna Bułło, dyrektor regionu warmińsko-mazurskiego B G K. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Ale drodzy Państwo, dzisiaj nie będziemy rozmawiali o jeziorach, o lasach i o pięknej pogodzie, chociaż może troszeczkę tak, ale będziemy rozmawiali o sternikach i sterowaniu.
Mhm.
A konkretniej o takim bardzo ciekawym i bardzo pożytecznym konkursie, jaki B G K organizuje. To jest właśnie konkurs Sternik. Na czym ten konkurs polega?
Mhm. Konkurs Sternik to jest konkurs, który powstał w okresie pandemii. Narodził się na potrzeby odpowiedzi, w jaki sposób radzić sobie z kryzysem. Nazwa wynika z powiązania z Warmią i Mazurami. Jest, ma doskon-, znaczy w ogóle żeglowanie ma doskonały język, który przekłada się na biznes, pokazuje, w jaki sposób można pokonywać burze, w jaki sposób e, przemierzać e, morza, w jaki sposób patrzeć za horyzont, więc jakby język żeglarski doskonale nadawał się do tego, żeby wykorzystać to do naszego konkursu, stąd nazwa Sternik.
Mhm. Bo sternikiem jest ktoś, kto potrafi kierować okrętem i w czasie pięknej pogody, ale przede wszystkim w czasie burzy.
Tak, pandemia była papierkiem lakmusowym przywództwa, dlatego chcieliśmy nagradzać tych ludzi, tych przedstawicieli organizacji, administracji, samorządów, firm, szpitali, N G O sów, za to, w jaki sposób radzili sobie. Nie wiem, czy Państwo pamiętają już ten czas. Rzeczywiście wówczas gospodarka załamała się, czas się zatrzymał. Wiele firm naprawdę nie wiedziało, jak się zachowywać. Zgodnie z danymi statystycznymi wiele organizacji wtedy czuło, że poradzi sobie z kryzysem gorzej niż jest teraz podczas wojny na Ukrainie.
A właśnie, bo przygotowując drugą edycję te, tego konkursu, pewnie Państwo myśleliście, tym razem będzie spokojnie. Okazało się, że znowu, znowu jest czas no, bardzo niespokojny dla naszej gospodarki. Nie tylko dla gospodarki oczywiście.
Dokładnie tak. Absolutnie tak. Pierwsza edycja była edycją czysto kryzysową, czysto covidową, taką szansą na budowanie platformy wiedzy, wymiany wiedzy, dobrych praktyk, jak liderzy, creme de la creme naszej, naszego województwa radzą sobie z kryzysem. Teraz zakładaliśmy, że pójdziemy w stronę normalizacji. Świat zaczął działać normalnie, firmy przygotowały się na y, transformację energetyczną i mamy kolejny kryzys wywołany wojną na Ukrainie.
Właśnie przypomnijmy jeszcze, ten sternik jest skierowany do firm, do organów administracji państwowej i do samorządów, do organizacji pożytku publicznego.
Tak jest.
I to jest kilka kategorii. Jest też kategoria specjalna. Taka...
Tak jest. Jeszcze, jeszcze są szpitale.
I jeszcze są szpitale. O, tak ważna rzecz, a zapomniałem.
Tak jest, tak, tak. Jest, mamy tych kategorii. Kategoria jest bardzo, bardzo szeroka. Mamy kategorię specjalną, to jest nagroda B G K e, W tym roku moim marzeniem jest, żeby nagroda specjalna trafiła do kobiety, do przedsiębiorczej kobiety, ale zobaczymy, może będą inne przestrzenie do wręczenia tej nagrody.
No zobaczymy, na pewno trafi do najlepszej firmy. W zeszłym roku, jeżeli dobrze pamiętam, to było, były Cudne Manowce, restauracja Cudne Manowce i firma Europrofil, zajmująca się produkcją plastiku z odzysku, czyli ekologia.
Tak jest.
To jest zresztą ta zielona transformacja jest jednym z kategorii, które u Was występują, tych adresowanych do firm. Do kiedy można się zgłaszać?
Do konkursu można się zgłaszać do końca maja. Wystarczy wejść na stronę b g k kropka p l łamaną na sternik, albo po prostu w Google napisać B G K sternik, konkurs. Pojawia nam się strona dedykowana, na której mamy dwie zakładki, druga edycja i pierwsza edycja. Gdyby ktoś był zainteresowany i sprawdzeniem tego, kto wygrał w pierwszej edycji, a warto, jak przebiegał konkurs, jak wyglądała gala finałowa, bo mamy tam prezentację zdjęć z gali finałowej, to zachęcam. Druga edycja jest trochę inna, tak jak Pan wspomniał, ona się nieco różni. E, mamy tam dodatkowe kategorie, bo chcieliśmy w tym roku sprecyzować się w stronę, w którą idzie świat, w którą idzie Unia Europejska, więc mamy kategorię typu sternik zielonej transformacji, sternik eksportu, sternik inwestycji, odpowiedzialności społecznej. To jest niezwykle ważny element tworzenia wszelkiego rodzaju organizacji. Bez ludzi nie ma, nie ma życia, nie ma demokracji. Oraz sternik ochrony zdrowia. Wszystkie te kategorie są bardzo ważne. Oczywiście w każdej z tych kategorii mamy bardzo cenne nagrody. Myślę, że nagrody to jest taki dodatkowy element, ale sam konkurs, myślę, że warto wziąć udział w konkursie przede wszystkim dlatego, że jest to platforma wymiany wiedzy, jest to inicjatywa oddolna, jest to możliwość budowania marki, budowania konkurencyjności, a wiemy, że nasze województwo cały czas dąży do tego, żeby mieć coraz wyższe P K B, rozwijać się coraz szybciej. Tak jak jest w naszej strategii bankowej, zrównoważony rozwój jest możliwy z naciskiem na zrównoważony także w naszym województwie, także jestem przekonana, że mamy możliwość rozwoju nie tylko turystyki, ale także innych gałęzi, inteligentnych specjalizacji naszego województwa i w tych kategoriach mam, mam nadzieję, że też uda nam się wyłonić zwycięzców.
To jest bardzo ważne, co Pani powiedziała, dlatego że my często, myśląc o rozwoju naszego regionu, no, ograniczamy się do, do tego pięknego jeziora, które, które jest za nami, tych pięknych jezior, lasów. No, tymczasem no, my potrzebujemy, potrzebujemy po prostu dobrych firm i liderów, którzy te firmy będą prowadzili w naszym regionie. Z samej turystyki nie wyżyjemy.
Dokładnie tak. Absolutnie tak, chociaż turystyka jest bardzo ważnym elementem naszego województwa. Myślę, że dobrze będzie, jak ono jak zostanie z nami na zawsze i absolutnie jestem za tym, żeby się rozwijała. Ale tak jak Pan wspomniał, nasze województwo potrzebuje nowych ludzi, potrzebuje dobrych miejsc pracy, także jest to rzeczywiście, a wiemy i mamy takie firmy, które takich ludzi chcą zatrudniać. Mamy firmy dynamicznie się rozwijające. Ja muszę przyznać, że po pierwszej edycji Jestem absolutnie dumna z tego, jak nasi przedsiębiorcy, nasi samorządowcy, a nasze szpitale przeszły przez kryzys. Mamy się czym chwalić, tylko musimy to pokazywać. Ale zapytał Pan o nagrody, a ja nie odpowiedziałam na pytanie. Nagrody są bardzo ważne i bardzo cenne, ponieważ standardowo mm, konkursy kończą się tylko nagrodą, statuetką. Statuetka jest też ważna, bo jest symbolem osoby, która potrafi przechodzić przez zmiany, która wykorzystuje kryzysy jako trampoliny do rozwoju, patrzy szerzej, patrzy za horyzont nie tylko krótkoterminowo, ale też długookresowo, widząc tam perspektywy i szanse. Ale przede wszystkim mamy też nagrody specjalne, to jest film korporacyjny, możliwy do podwieszenia na stronie, który też jest taką szansą na pokazanie przedsiębiorstwa nie tylko w naszym województwie, ale też poza nim, za granicami naszego kraju. Jest kampania marketingowa miesięczna w mediach lokalnych. Są wybrane dowolne studia podyplomowe na naszym uniwersytecie, a także możliwość udziału w podprojektach, które się dzieją wokół konkursu. Także konkurs jest takim szerokim projektem, on się nie kończy tylko rozdaniem nagród. On jest szansą na nawiązywanie relacji, a podprojekty, o których mówię, to choćby z pierwszej edycji jest to możliwość stworzenia strategii dla firmy, organizacji przez studentów naszego uniwersytetu pod okiem naszych profesorów, pani profesor Marioli Grzybowskiej-Brzezińskiej oraz pana profesora Krzysztofa Krukowskiego.
Drodzy Państwo, sami widzicie same korzyści. Sternik cała naprzód. Czas do trzydziestego pierwszego maja. No, byłoby błędem przegapić taką okazję.
Zapraszam Państwa bardzo serdecznie. Wystarczy wejść na stronę b g k kropka p l łamane na sternik. Tam są wszystkie zasady, tam jest formularz zgłoszeniowy. Pamiętajcie Państwo tylko, że zamieszczamy materiał przygotowany. Może to być prezentacja, może być film, może być nawet plik w Wordzie. To nie ma znaczenia, wszystko zamieszczamy w formularzu. Specjalnie nie prosimy o wypełnianie formularza, bo ma on ograniczoną liczbę znaków. Także czekamy na Państwa zgłoszenie. Możecie Państwo wybrać każdą z kategorii, można zgłaszać się w kilku kategoriach. Naprawdę warto.
Mogę tylko potwierdzić, naprawdę warto. Sternik cała naprzód. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.